Ech, jak dobrze jest być Vis Overlordem, Voxtek i należeć do Vis. A teraz nie mam pracy, mam dużo wolnego i zjem sobie żerki. Ale dobre te żerki. Tak naprawdę to są zabite ćmy. Valentino zabił ćmę i dał mi. Kocham zabite ćmy. Ale dobre. Moja kochana, ukochana Oktawia Soprano właśnie pisze mi piosenkę. Dobre te ćmy. No, melodię mi tam tworzy. Kocham jej muzykę. No, dzięki, Oktawko. Dam ci w nagrodę mojego głosa. Niech ci służy, aniołku z heaven. No, dobra. Szkoda, że nie mam żadnej pracy. Może pójdę do Alastora pomęczyć mojego wroga. Muszę mojemu wrogowi zrobić wojnę. No i mu trochę podokuczać temu śmieciewi. Albo Valentino w ryja walnę. No nie wiem, czy dowalić Werwet i Valentino w ryja, albo z bronią do nich iść ich zastrzelić. Za to, że mnie warbił, to go bym zastrzelił. Bardzo dobre te żerki. No ale już się nachrałem. Dobra, najadłem się już tych żerków i zamykam ich. Uuu, moja ukochana zabiła dużo wampirów i gotchów i dała mi krew. Krew z wampirów i gotchów. Kocham krew. Krew to moje ulubione picie. Vox tak naprawdę pije tylko krew. To wcale nie jest kawa, to jest krew.